Modlitwa do Jezusa w czasach kłopotów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, pomóż mi. W każdej potrzebie przychodzę do Ciebie z pokornym zaufaniem, mówiąc: Jezu, pomóż mi. W moich wątpliwościach, zawiłościach i pokusach, Jezu, pomóż mi. W godzinach samotności, zmęczenia i prób, Jezu, pomóż mi. W niepowodzeniach moich planów i nadziei, w rozczarowaniach, kłopotach i smutkach, Jezu, pomóż mi. Gdy inni mnie zawodzą i tylko Twoja łaska może mnie wspomóc, Jezu, pomóż mi. Kiedy rzucam się w Twoją czułą miłość, jako mój Pan i Zbawiciel, Jezu, pomóż mi. Kiedy moje serce upada z powodu niepowodzenia i nie widzę żadnego dobra z moich starań, Jezu, pomóż mi. Kiedy czuję się niecierpliwy i mój krzyż mnie irytuje, Jezu, pomóż mi. Kiedy jestem chory i moje ręce oraz głowa nie mogą pracować, a ja czuję się samotny, Jezu, pomóż mi. Zawsze, zawsze, pomimo zmęczenia, upadków i niedoskonałości wszelkiego rodzaju, Jezu, pomóż mi i nigdy mnie nie opuszczaj. Wszechmogący Panie, przychodzę przed Tobą z całą moją wiarą, błagając Cię o pocieszenie w moich trudnościach. Nie opuszczaj mnie, mój Panie. Otwórz swoje drzwi, aby Twoje wszechmocne ramiona otworzyły się i zamknęły według Twojego zamysłu, dając mi upragniony spokój. O mój Boże! Przyjmij moje błaganie z poranionego serca, które zawsze walczy dla mnie z Twoją boską mocą. Nigdy nie pozwól mi walczyć z braku pomocy. Wszechmogący Panie, pomóż mi znaleźć schronienie w Twojej niebiańskiej obfitości na zawsze. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.